Witam wszystkich ponownie. Coraz bliżej święta. Tym razem mam dla Was pyszną drożdżową babę a'la panettone włoskie, ale po mojemu. Pyszna, prosta, trochę potrzeba czasu, żeby kilkakrotnie wyrosła, ale pracy przy niej jest niewiele. Jest po prostu pyszna i aromatyczna, pachnąca pomarańczową skórką. Zapraszam na przepis. Zaczynamy nasze ciasto od wymieszania ciepłego mleka 180 ml z 12 gramami suszonych drożdży. Jeśli używalibyście świeżych, potrzebujecie około 25 gramów, tylko muszą wcześniej wyrosnąć. W misce robota mam już przygotowane 450 gramów mąki pszennej. Dodam sobie do mąki pół łyżeczki soli i odrobinę zamieszam.
Dodam również 150 gramów cukru, 2 żółtka i jedno całe jajko, otartą skórkę z 2 pomarańczy, około 2 łyżek skórki kandyzowanej pomarańczowej i mam jeszcze rodzynki i żurawinę. Około 2 łyżek rodzynek drobnych sułtańskich i łyżkę żurawiny. Jeśli mielibyście bardzo twarde rodzynki, lepiej jest je wcześniej namoczyć, ale moje są bardzo mięciutkie i elastyczne, więc ja już ich namoczyć nie muszę w ciepłej wodzie. Dodam sobie to wszystko do mąki również. Dodam również moje mleko z drożdżami. I zacznę wyrabiać ciasto. Zostało mi jeszcze 130 gramów masła roztopionego i przestudzonego. Jak już mi się zaczną składniki łączyć, wtedy je dodam.
Ciasto wyrabiamy dosyć długo, około 5-6 minut robotem.
Ciasto wyrobione. Jest dalej lekko lejące i klejące, ale tym się nie przejmujcie. Musimy je teraz odstawić do wyrośnięcia na około 1 godzinę.
Minęła godzina, ciasto podrosło. Musimy je teraz wyjąć i podsypać mąką już tak, żeby się nie lepiło za mocno. Dłonie możecie zanurzyć w mące i wyjmujemy. Pięknie pachnie pomarańczą. Musimy je ponownie zagnieść. Ciasto przekładamy do miski, którą obsypiemy odrobinę mąką i obtoczymy w niej jeszcze ciasto.
Przykrywamy ściereczką i odstawiamy na drugą godzinę. Po tym czasie ciasto nam znowu podrośnie. Wyjmujemy, ponownie zagniatamy i odstawiamy na trzecią godzinę. Niech sobie jeszcze podrośnie.
Przygotowałam sobie tortownicę o wymiarach 22 cm. Wyłożyłam spód i rant papierem do pieczenia. Jak widzicie, brzegi zrobiłam tak, żeby wystawały jeszcze poza tortownicę, żeby nie wyrosła mi za mocno i nie wylała się poza tortownicę. Łatwiej będzie Wam przyczepić papier do pieczenia, żeby się nam nie odginał i nie rolował, jak posmarujecie, tak jak u mnie widać, blaszkę odrobiną tłuszczu, na przykład masła.
Minęła trzecia godzina wyrastania. Musimy ją zagnieść po raz ostatni. Przekładamy tym razem już do tortownicy i odstawiamy na ostatnią czwartą godzinę. Po tym czasie, jak ciasto już ostatni raz wyrosło, roztrzepujemy jedno jajko i smarujemy po wierzchu nasze ciasto. Tak przygotowaną babkę wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni i będziemy piekli góra-dół przez 10 minut. Następnie zmniejszamy temperaturę do 160 i pieczemy jeszcze 35 minut. Babkę po upieczeniu odstawiamy na około 5-6 godzin, żeby porządnie wystygła i dopiero kroimy.
Z zimnej babki zdejmujemy już papier i możecie zostawić ją taką. Możecie posypać po prostu cukrem pudrem lub tak jak ja zrobić z 4 łyżek cukru pudru i odrobiny soku z pomarańczy lukier i polać. To już jak wolicie. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowała. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTubie. Do usłyszenia!